Witajcie, z tej strony Master i dzisiaj taki trochę inny odcinek vlogowy. Pojechaliśmy, wybraliśmy się na wycieczkę do Tunezji. Jesteśmy przed hotelem SamiraClub Hotel w Tunezji. No i pokażę Wam tutaj mniej więcej jakieś tam zabytki. Zaraz wybierzemy się na Stare Miasto, tam na Starą Medinę, potem gdzieś tam też na Nową Medinę, troszkę z hotelu, troszkę Wam pokażę, jak mieszkamy, jak jemy. No i co, <laughs> jak Was to ciekawi, jakaś łapka w górę i widzimy się za chwilkę już w tych zabytkach, także trzymajcie się, na razie. Spacerujemy sobie tutaj po tej Tunezji całej. No i tak idziemy, idziemy i co hotel jakiś tutaj, czy coś, czy każda miejscowość, raczej każde miejsce, to tak dziewięćdziesiąt procent to wszystko jest opuszczone. Tutaj mamy kolejny jakiś obiekt, też opuszczony. Także nie wiem, czy ta miejscówka jest taka, że tutaj jest tyle opuszczonych miejsc i tych hoteli, czy jak. No na razie tu jakaś mucha mnie tylko denerwuje, moi drodzy. No nic tu ciekawego nie ma koło naszego hotelu. Zobaczymy, wybierzemy się później w jakąś tam starą część taką do zwiedzania, co jest przez turystów jakby odwiedzana, jak to się nazywa ta stara część? Nie pamiętasz.
Medina.
Medlina, Medina, jakaś stara Medina, a potem jeszcze y, do takiej jakby nowej wybudowanej też się wybierzemy. Y, w tej nowej ma być jakiś tam ten y, park taki zabaw, jakiś coś, aquapark, nie wiem, zobaczymy, wybierzemy się, nagramy, bo tutaj przy naszym hotelu nie ma nic, no już wam pokazuję. Tu następny hotel Latino, też zaglądałem, nic tam już nie ma, tylko pozostałości zostały, jakieś tam krzesełka, nie krzesełka, wszystko, nie wiem, jakby to zostało kilka miesięcy temu opuszczone. Gdzieś tam zwiedzamy tutaj, staramy się coś ogarnąć, nawet ogarnęliśmy już jakieś markety, bo wyszliśmy gdzieś tam do głównej drogi, bo tam gdzieśmy chodzili po obrzeżach. I powiem wam co ciekawego, idziemy sobie, a tam po ulicy, na wywalonym sobie konie przechodzą. Auta trąbią, a one wywalone. Tutaj macie te konie. Normalnie weszły sobie na ulicę, chodzą sobie, na chodniku sobie jedzą trawę. <laughs> Auta trąbią, one sobie idą wywalone. Moi drodzy, jest siódma godzina rano i właśnie idziemy na śniadanko. Zaraz wam może coś ze śniadanka szybko przewinę i będziemy lecieć w miasto. Zmierzamy sobie na śniadanko. Tutaj między bungalowami lecimy. Każdy ma tutaj taki jakby pojedynczy jeden pokoik, to znaczy nie pokoik, a taki domeczek pojedynczy. Tam jest taki pokoik, łazienka, to wam tam potem też nagram, pokażę wam. I sobie ciśniemy na śniadania, kawałek mamy, znaczy kawałek, pewnie minutka i będziemy. A zobaczymy, co my tu mamy dzisiaj do jedzenia. Tu mamy jakąś sałatkę, jakieś takie rzeczy. Tu jakieś zupki. Lecimy dalej, dodatki, jakieś oliwki, nie oliwki, takie rzeczy. No nie wiem, piszę, że mleko i jogurt. Pewnie tak. Tu sobie kawkę można strzelić. Jakieś chlebki.
Jakieś słodycze tutaj na śniadanie, zaraz będziemy brać. A tu mamy coś na ciepło, moi drodzy. Nie wiem, co to jest, ale zaraz będę nakładał. A tutaj panowie coś smażą, ale jeszcze nie smażą. Tutaj fajnie, bo tutaj codziennie coś robią też sami. Jakieś sałateczki, jakieś dipy. Tam pan jakieś smaży. Serki, nie serki, szynka jakaś. Co prawda ta szynka nie jest taka dobra jak u nas, ale coś tam jest. Tu jeszcze mamy poukładane jakieś owoce. O, tu pani smaży jakieś te elegancko. Tu kawka, herbata, jakieś soki sobie można polać. No ja sobie dzisiaj takie śniadanie na słodko bardziej, także mamy tu jakieś croissanty, yy, mamy tu jakąś opankę w czekoladzie i do tego trochę białka, czyli, yy, czyli jajeczniczka. No i sobie teraz jeszcze kawkę strzelimy. Elegancko do tego. Po drodze na Stare Miasto trafiliśmy na jakiś starożytny teatr. Tu jakieś tablice. Tam fajny widok na morze. A tutaj prawdopodobnie się odbywały jakieś spektakle. Tutaj mamy jakieś siedziska. Zaraz tutaj pooglądamy to wszystko. Elegancko. Fajny widoczek jest. O, jestem teraz tu na dole tego teatru, a tam jest już jakaś aktorka występuje. Proszę cię bardzo. Elegancko. <laughs> Dobra. O, moi drodzy, tutaj mamy jakieś tajemnicze przejście. Fajne, ale super, kurczę. Zarośnięte wokoło. O, tutaj patrz, popatrzcie tutaj w tą stronę. Wszystko pozarastane. Takie nara-, na, narośnięte. Taki, taki domek, kurczę, z, z tych, z tych korzeni się zrobił, z tych drzew. O, fajnie, fajnie, ptaszki ćwierkają. Dobra, idziemy, lecimy dalej.
No to także jesteśmy w jakiejś willi Sebastiana opuszczonej i oglądamy tu jakieś rzeczy, szafy, nie szafy, basen. No takie ciekawe rzeczy jakieś. To nie wiem, co to był za jakiś pokój. Kuchenki, nie kuchenki, lodówki starodawne. Moi drodzy, właśnie po jakichś pięciu, sześciu kilometrach drogi z hotelu przeszliśmy się, przespacerowaliśmy, po drodze pozwiedzaliśmy, co mieliśmy pozwiedzać. I co, dochodzimy właśnie na tą starą Medinę. Tutaj jest jakiś fort, właśnie zmierzamy w jego stronę. No i będziemy go zwiedzać, coś wam tam nagram. A tu jakieś łódeczki, woda elegancka, fajny widok. Także lecimy do fortu. Właśnie będziemy iść na tą starą Medinę, tam tutaj zmierzamy sobie. Tam są takie fajne, wąskie uliczki, dużo tych targujących się ludzi. Pójdziemy, coś sobie tam może kupimy, coś wam pokażę, co tam jest. No i zobaczymy, co się uda dorwać. Chodźcie ze mną.
Przechodzimy tymi uliczkami tutaj tej Mediny. Tu jakieś takie niebieskie balkoniki. Eleganckie. Wszystko takie biało-niebieskie. Tutaj jakieś ziemia na niebiesko pomalowana. Tu nawet kotek, ale nie jest niebieski. Sobie śpi, rośnie, rośnie mały kotek w doniczce. Na ścianach nie wiem, co to jakieś takie płytki? Chyba takie płytki. Dobra, chodźmy dalej. Dobra, będziemy wchodzić do tego fortu. Tutaj wjazd widzę osiem dinarów. Także około dziesięć złotych. Lecimy do środka. Mamy bilety, także lecimy teraz na działa. No, jesteśmy na górze tego fortu. Stąd się rozpościera fajny widok na morze. Elegancki. Na miasto. Sobie zobaczymy. Moi drodzy, chyba jest pora modlitwy. Nie wiem, chyba około dwunastej trzydzieści jest. I tam, i tam słychać.
Muszę teraz zrelacjonować.
No to tak. Ta pierwsza niebieska to easy. Druga i trzecia też fajna. Przy tej trzeciej niebieskiej, przy tej trzeciej zielonej fajnie się tam przyspiesza, już wy-, wylotu nie widać, bo tak napierdziela wodą. Ale żółta przy moich umiejętnościach pływania praktycznie minimalnych to taka średnia, bo jak wpada się potem na taki bęben, to już mnie obróciło i prawie głową w dół tam poleciał, a tam spadam, a ja nie czuję tam dna, co najlepsze. Ale jakoś się doczłapałem do tego, do, do brzegu. Masakra. No, a teraz sobie chillujemy przy koktajlu, jakiś El Mundo czy coś, nie wiem co to. Słodki, czuć jakiś alkohol. Można pokosztować, moi drodzy. No moi drodzy, a tutaj koło tego aquaparku, w którym przed chwilą byłem, podobno jest jakaś stadnina koni. Widzę tu niby jakąś podkowę, także zmierzamy tam, zaraz zobaczymy, co tam jest. Ogólnie to nie zapowiada się dobrze, bo niebo jest całe czarne i zaraz chyba coś tu uleje, bo piorunami strzelać zaczęło. Chociaż miało niby od rana padać, ale była w miarę pogoda spokojna. Samira Ranch, welcome. No dobra. O moi drodzy, znalazłem. Jest, są konie. Dobra, czas na, czas na obiad. Co my tu mamy? Jakieś pire ziemniaczane, jakąś wołowinkę, ryż. Co to masz?
Paprykę.
Papryka. Tutaj nie wiem, co to jest. Tu jakiś... Wygląda jak jakiś gulasz? Nie wiem. Pasta.
I to jest carbonara.
I ry-, rybka. A, kar-, tak?
Ale to jest ka- carbonara.
Nie, to jest to takie na, na tym mleku, takie co tego chyba.
Nie, tak pachnie. Pachnie jak carbonara. No ale...
I rybka. Kolejno mamy jakieś makarony, sałatkę jakąś taką na ciepło, kapustkę. Tu się coś skończyło, bo w sumie przyszliśmy trochę później. Kolejna rybka.
Jakiś taki ala omlecik. Zapiekane bakłażany. Idziemy dalej. O, tutaj panowie robią coś. Tutaj. Tu pani jakieś, nie wiem co smaży, ale to jest jakieś takie do, burger, do burgerów przemysłowe, to nie. Mhm. O, a może tutaj takiego stripsika, co? Jest coś takiego stripsika? Tu stripsiki pan robi. Tu ciekawie jest, bo tutaj panowie wypiekają pizzę na od razu na żywo. Można sobie gorącą pizzę wziąć. Różnego rodzaju. No. No i co my tu dziś mamy? Dzisiaj tak trochę mniej, bo już w ogóle przejedzony jestem. Także mamy ziemniaczek opiekany, tu jakiegoś bifa, wołowinka, dwa kawałki pizzy i nie wiem, nie wiem co to jest, oto. To było smażone. Teraz sprawdzimy, co to jest. Mm. Smakuje jak jakieś mięsko. Nie wiem, coś, coś ale kurczak. Do tego piwko. A tutaj co my mamy? Rybkę, jakieś warzywka, ziemniaczki opiekane i kawałek pizzy.